Mam zaszczyt przywitać trenerów, najlepszych trenerów na świecie z naszej reprezentacji. Proponuję o brawa soczyste, bo im się należy za tak profesjonalizm. Stefan Antiga, Filip Blain, Mariusz Szyszko. Stefan przeprowadzi trening z Filipem. Zacznie od rozgrzewki, potem skupi się na każdym elemencie.
Ouais. A? Ouais. Rozciągamy plecy. Jedziemy trochę szybciej.
Dogranie piłki do promienia.
A potem do drugiej strony. A wyżej, wyżej. Brawo. Tak, tak. Do drugiej strony potem. Brawo. A wyżej, wyżej.
Uwagi do libero. Najważniejsze przy dokładnym dograniu piłki jest to, żeby zachować, znaczy nie zachować, tylko znaleźć pozycję pod piłką w momencie odbicia.
Tant pis.
Dobrze.
Jeżeli jest za trudno ryzykować, to ten freeball musi być wysoko, dobrze? Jeżeli nie jest możliwe, nie szukać siatki, musi być wysoko.
Ale bez przesady. Trener Filip teraz pokaże, jeżeli chodzi o piłki, które Są niemożliwe do odbicia, tak jak poprzednio pokazywał, sposobem górnym. Jeżeli chodzi o odbicie sposobem dolnym, to zwraca uwagę na to, żeby zakończyć ruch, znaczy pracę na nogach wyraźnym akcentem i z tej nogi odbijając to, co Państwo widzą, odbicie sposobem dolnym do tyłu. To umożliwia kontrolę nad piłką.
Et la même chose, quand on va latéralement, quand on veut faire une passe latérale, c'est je mets l'appui, je...
Podobnie w momencie, kiedy jest zachwiana równowaga, należy zwracać uwagę na to, żeby zawodnicy wykorzystywali tą nogę zewnętrzną.
To samo, ale biegamy trochę szybciej, tylko macie bronić z ręką. Rzucicie i bronicie z ręką. Gotowi?
Obrona w rzucie i przejście na drugą stronę.
Brawo.
Teraz tempo już jest szybsze, bo to jest koniec rozgrzewki.
Cztery razy, cztery razy.
4 razy każdy.
Brawo.
Przede wszystkim trener zwraca uwagę, że w takich sytuacjach trudnych w obronie rzutem należy unikać, zrobić wszystko, żeby piłka została na naszej stronie.
Brawo. A wyżej. Brawo, wyżej, wyżej.
Nawet kosztem tego, że jest niedokładnie dograna, unikać nie wiadomo czego, że piłka przechodzi na stronę przeciwnika.
Brawo. O, ładny. Piłka na parę? Nie, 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 koniec, koniec. <laughs> Brawo. Piłka na parę. <laughs> Brawo, jesteś gotowy. Piłka na parę nie jest tylko rozgrzewka, jest trening też. Dobrze? Kiedy pracujemy atak i obrona. Et comment on dit, on fait travailler... Pracujemy obronę na palce też. Atakujemy do góry. Mocniej. W górę.
To jest od trenera ważna informacja, znaczy ważna, według mnie. W odbiciach parami znamy swojego partnera z reguły, znamy jego dobre i słabe momenty, słabe elementy, także należy przycisnąć swojego partnera, bo to jest też element treningu. Należy zmuszać go do trenowania rzeczy, których nie lubi i nie umie.
On les fait boire, on passe à la recette, non? Teoretycznie my pracujemy 7 minut, 8 max. Ale musi być intensywny.
Ćwiczenie zagrywki.
Na stole możecie zagrywać albo flot, albo wyskoku. Teraz tak, pracujemy zagrywka przyjęcie. To będą dwa zawodnicy na stole. Dobrze? Rzucimy dobrze. To też jest praca, ok? Nie tylko mamy zagrywać, ale pracujemy z ręką, dobrze? Rzucimy dobrze. L'important, c'est que les deux ne soient pas sur la même ligne.
Ważne jest to, żeby dwóch przyjmujących nie stało w jednej linii.
Jedno tył zawsze.
Najważniejsze jest to, to nie jest ważne, który jest z przodu, który z tyłu. Chodzi o różnicę w ustawieniu tak jak tutaj. Najważniejsze jest to, żeby nie stali w jednej linii.
Et quand la balle est au milieu, ils peuvent.
Jeżeli piłka będzie pomiędzy tych dwóch zawodników, umożliwia to, znaczy zawodnicy się nie zderzają po prostu.
Ils connaissent les faiblesses de chacun. Donc, quand il y en a un qui est plus faible, on peut se déplacer pour le couvrir un petit peu.
No, oczywiście przyjmujący, którzy są na boisku, znają się, wiedzą, który jest lepszy, który jest gorszy. I w czasie meczu oczywiście ten, który czuje się pewniej danego dnia albo jest po prostu lepszym przyjmującym, przesuwa się w kierunku, pomaga temu, który jest słabszym przyjmującym, bierze po prostu na siebie więcej miejsca i więcej odpowiedzialności. Podobnie z oceną umiejętności przeciwnika, który serwuje. Jeżeli analiza przeciwnika, załóżmy, że serwujący nie lubi, unika serwowania linii, wtedy cała trójka przyjmujących przesuwa się, zostawia odrobinę miejsca w kierunku, który nie jest ulubionym przez serwującego, nawet podejmując ryzyko, że raz na pewien czas mu ten serwis wyjdzie. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga do dwóch sympatycznych kolegów na stole, że to nie jest miejsce do odpoczynku, tylko serwujemy trudno, panowie. Podczas ćwiczeń w reprezentacji, nie tylko, Stefan bardzo często, Stefan i Filip używają stołów. Umożliwia to przede wszystkim to, że serwujący oszczędzają nieco energii do dalszego treningu, a przyjmujący przyjmują częściej w większym rytmie. Teraz chwilę Stefan poświęci technice serwisu z wyskoku.
Important d'être les jambes stables, les jambes un petit peu écartées, stables, le poids vers l'avant.
Proszę zwrócić uwagę, teraz Stefan pokaże pozycję do przyjęcia.
Allez.
Pozycja stabilna, kolana lekko ugięte, natomiast ciężar ciała przesunięty do przodu. I przede wszystkim starać się, znaczy unikać, pokaż Stefan, tego, żeby się ręce nie rozeszły w momencie, mocno trzymać dłonie razem.
Beaucoup. Nie robi to. To nie.
No i kolejna rzecz, komunikacja przed serwisem. To nie jest gra indywidualna, przyjęcie jest grą zespołową, trzech przyjmujących przed serwisem umawia się, w którą stronę się przesuwają, kto bierze krótkie piłki, panowie. Tu nie ma ciszy, trzeba zwracać uwagę na to, żeby zawodnicy ze sobą rozmawiali.
Ce qu'ils ont fait là, c'était bien. Ce qu'ils ont fait, la balle est au milieu, ils se sont croisés.
W poprzedniej akcji tutaj Stefan chwali właśnie kolegę libero i zawodnika w szóstce, juniora starszego, bo bardzo ładnie się minęli właśnie.
Uwaga, Théo. Sur la table, ils peuvent faire des flottants aussi. Hein.
Możecie też serwować flotem ze stołu. Próbować mieszać serwisy, ćwiczyć, bo to jest naprawdę bardzo dobra okazja. Nie męczycie nóg, a możecie poćwiczyć rękę. Jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy postawą, którą pokazywał Stefan poprzednio do odbioru serwisu z wyskoku, teraz pokażę, jak powinno się stać gotowe.
Nie, nie to, ale to. Bardzo szybko.
Nogi nie tak szeroko, przygotowane właśnie do przesuwania się na boki. Teraz proszę tylko serwis flotem, nie lubię tego słowa, szybujący.
Jeżeli chodzi o przyjęcie serwisu flotem na palce, tu Stefan pokaże za chwilę,
Nie tylko to.
należy unikać tego, co pokazał przed chwilą, wyprostowanych nóg w pozycji zaburzonej. Wszystko polega na tym, żeby amortyzować.
Trop souvent, c'est...
A często właśnie to, co przed chwilą Stefan pokazał, że piłka jest pchana bez udziału nóg. Pod piłką do góry.
Tak.
Bardzo dobrze. Teraz trochę o technice serwisu. To nie jest tylko kwestia umiejętności indywidualnych, siły, wyskoku. Natomiast bardzo ważna jest strategia serwisu, strategia indywidualna, wybranie sobie najgorszego przyjmującego, najsłabszego ustawienia, zaserwowania w to miejsce, gdzie się chce, nawet kosztem tego, że ten serwis nie będzie zbyt mocny, natomiast to często przynosi dużo, znaczy nie często, tylko zawsze, nawet statystycznie przynosi efekty. Znaczy to takim najprostszym przykładem jest bardzo mocny serwis najlepszego przyjmującego, czyli libero nie daje często nic, natomiast serwis dużo słabszy, skierowany, no, mówię o rzeczach oczywistych, ale tak na wszelki wypadek, przyjmującego dużo słabszego w jego nie, na przykład najsłabszej strony, z lewej lub z prawej, daje często dobre efekty. I tutaj Stefan da przykład z reprezentacji, jeżeli chodzi właśnie o taktykę serwisu. My byliśmy najmocniejsi statystycznie w momencie, kiedy przeciwnik przyjmował piłkę w okolice trzeciego metra. I tak na tym polegała taktyka serwisu, często kosztem tego, że mniej asów zdobywaliśmy, natomiast zmuszanie, wykorzystywanie ich słabych punktów, słabych ustawień, aby przyjmowali właśnie niedokładnie, w takich momentach mieliśmy największą skuteczność gry blokiem i kontratakiem. Jeżeli chodzi o indywidualną technikę serwisu flotem, należy zwracać uwagę na to, aby dłoń była sztywna. Odbicie piłka powinna po odbiciu nie nabierać rotacji. Jeżeli nabiera nawet minimalnej, znaczy minimalnej, jeżeli nabiera rotacji, to nie jest to udany serwis, ona już nie jest trudna dla przeciwnika.
Et prendre la balle haute.
I tutaj Państwo widzą, Stefan wyciąga rękę, pokazuje jak najwyżej.
Nie to.
Ręka powinna być, wykorzystywać warunki fizyczne. To właśnie kolega z numerem 16 powinien to robić na stole. Z wyprostowanej ręki, z jak najwyższego pułapu serwis agresywny.
Et aussi, ici, il faut vraiment sauter. C'est pas un saut de 10 cm, c'est comme un saut d'attaque. Il faut sauter le plus possible.
Serwis flotem to nie jest podskok. Wykorzystuje się tą samą wysokość, znaczy trzeba skakać podobnie jak do serwisu z wyskoku albo do ataku. Też maksymalnie. Teraz jeżeli chodzi o serwis z wyskoku. Serwujemy ze stołów też z wyskoku, czyli bez wyskoku, ale z normalną rotacją. Najważniejszy w tym elemencie jest wyrzut piłki. Tutaj kolejny raz powtórzę, ćwiczcie chłopaki serwisy do linii, po długiej przekątnej. Przed każdym serwisem myślcie, gdzie piłka powinna polecieć. Dlatego mówię, Stefan zachęca do używania stołów. To jest ćwiczenie Techniki, ćwiczenie ręki, barku, wszystkiego, co później bardzo się przyda też w kolejnych ćwiczeniach, na przykład ataku.
Pas ça. Il faut que ce soit le même mouvement là. Je suis sûr que c'est pas son mouvement d'attaque au service. Il fait juste.
I często te same gesty, te same ruchy przy serwisie są powtarzane w ataku. I tutaj
Nie to. Ça, c'est pas son jet d'attaque, c'est sûr.
dlatego należy pracować tutaj chociażby nad kolegą, bo rękę ciągnie tak. Powinien tę rękę, spróbuj wyciągnąć ją i zaserwować wyżej, z nad głowy i wyżej. O, to już dużo lepiej.
Będziemy atakować na stole, dobrze? Ciemna obrona. Allez, tiens Mariusz, tu peux le dire, mais avec le micro. Skos.
Stefan pokaże teraz pozycję. Należy...
Byłeś tutaj. To jest na zewnątrz.
To jest za daleko. Każda piłka, którą, tak jak Stefan pokazuje, mija powyżej pępka, jest piłką autową.
Dobrze? Mam być tutaj.
Należy zająć pozycję mniej więcej, znaczy nie mniej więcej, tylko no tutaj wiecie, że to jest jeden z lepszych.
Ok? A to jest szeroko. Byłeś za daleko, dobrze? Jeżeli prosto, to dobrze. Ale skos nie ma sensu, bo to możesz bronić, a to jest out, ok?
Był. Nie cofamy się, pamiętajcie, piłkę należy atakować.
Aha. To też musi być dokładny. To freeba.
Nie, takich rzeczy nie robimy. To jest strata piłki. Lepiej, żeby została po naszej stronie, nawet niedokładnie.
Jeszcze raz.
To jest dużo lepsze niż piłka na drugiej stronie. Jeżeli chodzi o reprezentację, to takie ćwiczenie, które wydaje się proste, to zawodnicy na stołach mają za zadanie, znaczy nie za zadanie, tylko wiedzą o tym, atakują na 100%. Także jest to taki sam atak jak po wystawie. To ćwiczenie, które, jak powiedział Stefan, to jest ćwiczenie obrony, to nie zapominajmy o tym, że jednocześnie też ćwiczymy wystawę. Każda w takim ustawieniu, gdzie jest środkowy, jeżeli piłka jest poza mija 3 metry, to należy tę piłkę jak najdokładniej wystawić.
Peut-être c'est parce qu'il y a du monde, mais il n'y a personne qui dit ya. Il n'y a personne qui dit.
No właśnie, być może ze względu na to, że jest dużo, dużo kibiców, przepraszam, widzów, to się wstydzimy głośno krzyczeć moja, ale naprawdę to jest element gry, należy współpracować, to nie jest wstyd. Jeżeli chodzi o wysoką wystawę z trudnej sytuacji, wysokiej piłki, to tę piłkę należy najlepiej wystawić blisko siatki, co jest rzeczą oczywistą, ale lepiej jest, gdy piłka jest zbyt blisko niż zbyt daleko. Wtedy z tej piłki już praktycznie nie mamy szans na żadną akcję, natomiast tu jeszcze można powalczyć na siatce.
Et
Jeżeli chodzi o obrońcę w pozycji szóstej, to jest człowiek, który jest odpowiedzialny za wszystkie piłki, które wylatują poza boisko po bloku, czyli wyblokowywane daleko, dlatego jego pozycja w obronie powinna być nieco, nieco wyżej. On musi być gotowy na to, to on odpowiada za wszystkie piłki, które lądują poza 9. metrem.
Należy być przygotowanym w każdej sytuacji, nawet przy piłkach szybkich na pojedynczym bloku, do obrony właśnie kiwek. Każda kiwka w taktyce Stefana to jest prezent, to jest szansa, a właściwie praktycznie nasz punkt, który trzeba wykorzystać. Teraz będzie ćwiczenie obrony połączonej z asekuracją. Asekuracja jest najbardziej niedocenianym i zapomnianym elementem w siatkówce, nie tylko w Polsce. Asekuracja, panowie.
Ah.
No właśnie, jest? Dobrze, dobrze. Tylko pamiętajcie, zostawiajcie piłkę po swojej stronie. No i oczywiście z blokiem jest tak, że nigdy nie będziemy wiedzieli, gdzie ta piłka ewentualnie spadnie. Musimy być gotowi na każdą ewentualność. Naprawdę Stefan podkreśla to, że często jedna, dwie takie piłki w meczu potrafią zmienić przebieg, potrafią dać wygraną.
Go, go. Yes, nice one. Right. Yes, yes. Up, up. No, one more, one more, one more.
U siebie, panowie, o, tak.
Keep it, keep it. Okay.
Alors, plus on est bas, si on est haut,
Czym jesteśmy niżej, czy zajmujemy niższą pozycję, tym mamy więcej czasu na reakcję.
on continue.
I w takich sytuacjach, przy tego rodzaju ćwiczeniach kończymy je w momencie, kiedy zawodnicy na przykład zagrają bardzo dobrze, dokładnie wyasekurują, wyprowadzą dobrą wystawę, jest szansa na dobry atak. Jeżeli tak nie jest, to kontynuujemy to, co Państwo widzą. Trenerzy dążą do tego, aby zawodnicy akcję zakończyli dobrym zagraniem.
Zmiana tu, zmiana linii.
Zmiana linii. Teraz Stefan na prośbę trenerów, w końcu ktoś się odezwał, pokaże, jaka jest jego koncepcja asekuracji.
Ce qui est le plus difficile en fait,
Najtrudniejsza jest rola szóstki.
moi je suis le réceptionneur arrière.
Stefan jest przyjmującym w tym momencie w drugiej linii.
S'il y a pipe, je ne peux pas soutenir derrière.
Jeżeli idzie na pipe,
Donc c'est le libéro ou le central.
w tym momencie nie jest w stanie asekurować tego właśnie pozycji z tyłu. To jest rola środkowego lub, przepraszam, libero lub rozgrywającego lub atakującego.
Okay. Si c'est une balle haute ou s'il n'y a pas de pipe,
Jeżeli jest piłka wysoka albo nie ma wyprowadzenia ataku z pipe'a,
le réceptionneur arrière, il reste derrière et c'est le libéro qui va devant ou le central.
wtedy w takiej sytuacji to ten zawodnik, czyli przyjmujący, który jest w drugiej linii, zostaje i on zabezpiecza, też tego słowa nie lubię, broni piłek, które spadają daleko, natomiast libero podchodzi do siatki.
Et ça, ça sert, ouais, ça sert pour qu'en contre-attaque, bah, il y a la pipe, justement. Parce que là, si on soutient, moi je suis libre pour la pipe.
I w tym momencie to daje możliwość przy kontynuacji akcji po wybloku, po dobrej obronie wyprowadzenia ataku z pipe'a.
Ça, c'est dehors. Donc,
Pozycja w asekuracji to nie jest tam właśnie na 8 metrze.
ici, ça suffit. On a le temps pour faire. On a le temps.
Wystarczy właśnie zająć tutaj tę pozycję na skrzyżowaniu zielonych linii. To daje możliwość, czy przynajmniej szansę na dobiegnięcie do piłki, która spada praktycznie w każdym miejscu pod koniec boiska.
Après, si c'est une attaque en 4, il vaut mieux suivre l'attaquant. Ici, si la balle est haute, on a plus de temps pour courir. Donc, il faut se déplacer avec la balle. Si c'est l'attaque ici, on va...
I trzeba mimo wszystko przesuwać się w zależności od kierunku wystawy. Jeżeli piłka jest w kierunku czwórki, to delikatnie przesuwamy się w swoje lewo. Jeżeli atakuje z drugiej linii lub z dwójki, to przesuwamy się lekko w prawo. Natomiast cały czas pamiętamy, że tył boiska jest nasz, jako asekurujący.
Ah, super.
Bardzo dobrze. A jeszcze.
I ręką. Jest lepiej.
Jedna uwaga od Stefana. Wszystkie piłki, znaczy nie wszystkie, no nie, wszystkie, takie są ustalenia przebijane przez nas. Przebijamy w strefę rozgrywającego i atakującego, uniemożliwiając, przynajmniej wykluczając jednego z zawodników z ataku. Ale brawo, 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 dobrze, że krzyczysz. Ostatnim elementem dzisiejszego będzie organizacja wyprowadzenia kontrataku w sytuacji, czyli free ball tak zwany. A unikając obcojęzycznych nazw, wyprowadzenie kontrataku w momencie, kiedy przeciwnik przebija nam piłkę. Jesteśmy w komfortowej sytuacji. Jeżeli piłka, mówię tutaj z punktu widzenia chłopaków, którzy w szóstce stroną, umożliwia atak, organizujecie normalny blok, normalne ustawienie w obronie. Jeżeli ta piłka jest dalej od siatki, to trenerzy sobie będą podrzucać <clears throat> odpowiednio. Wycofujecie się i przede wszystkim zajmujecie się zabezpieczeniem pozycji rozgrywającego i atakującego. Odrobina informacji statystycznej po Lidze Światowej. Średnia skuteczności wyprowadzania kontrataku jest około 70%. Iran miał 90%, a my mieliśmy 50%. Także było nad czym pracować. Kolejnym słabym punktem, nad którym dużo pracy było, były piłki, które wracały na naszą stronę. Ocena tego, o czym trzeba zawsze pamiętać, czy rozgrywający, który być może będzie skakał do bloku, jest w pierwszej czy w drugiej linii. I często te piłki spadają na pozycji, jeżeli nie ma decyzji o ataku, to środkowy musi dogrywać pierwszą piłkę do rozgrywającego i nad tym bardzo dużo pracowaliśmy.
Ah, dobrze. Donc, on va expliquer l'idée. Donc, théoriquement, l'idée, c'est que le central, tout de suite,
Jeżeli nie ma ataku, to teraz Stefan jest środkowym. Wycofanie się, czyli chronienie tej
il prend tout ici.
Strefy, w której znajduje się rozgrywający i atakujący. To daje możliwość wyprowadzenia ataku, a przede wszystkim to możliwość ataku z drugiej linii.
Et le réceptionneur ici, il ne sort pas du terrain.
Nigdy przyjmujący, teraz Stefan jest na lewym skrzydle, nie opuszcza boiska.
Par contre,
Wycofuje się prostopadle.
il prend tout ça.
On zakryje właśnie tę strefę, którą Stefan teraz pokazuje.
Théoriquement, ça suffit.
Jeżeli chodzi o drugą linię, to środkowy z całym szacunkiem nie dotyka piłki.
Donc normalement, le libéro, ça suffit d'avoir.
Libero w tym miejscu, czyli zajmuje pół boiska
Le réceptionneur aussi, ici.
i przyjmujący, a przepraszam, środkowego nie ma oczywiście. Zamiast środkowego chciałem użyć słowa rozgrywający, przepraszam. Rozgrywający nie dotyka piłki. Dogranie jest na barkach libero i przyjmującego. Libero przesuwa się, zajmujecie po prostu po połowie boiska.
Et le pointu, s'il est en première ligne, il peut reculer tranquillement ici, et puis après attaquer.
Jeżeli atakujący jest w pierwszej linii, może się wycofać również prostopadle. Jeżeli piłka jest skierowana w jego stronie agresywnej, to on nie ucieka. Dogrywa piłkę, bo jest w stanie to zrobić.
Mais vraiment, le très important, c'est le rôle du central qui va tout de suite vers le passeur.
Najważniejszą rolę pełni środkowy, który wycofuje się w kierunku jedynki.
Ça, c'est le genre de slash aussi. On travaille beaucoup les...
I to właśnie tutaj jest to, o czym to dogranie środkowego. Naprawdę Stefan tych naszych chłopaków mordował. Stefan z Filipem. Bardzo często środkowi zostawali, dogrywali te piłki. I na koniec, już dziękując za krótki pokaz, chciałem tylko Stefan przekazać, że podczas Mistrzostw Świata 10 decydujących setów wygraliśmy różnicą 2 punktów. Prawdopodobnie większość z nich dzięki takim akcjom.
Donc, tu as dit les détails?